W Polsce trwa święto ludzi prymitywnych na Andertalia. Nazwa pochodzi od człowieka prymitywnego neardentalczyka Stanisława, który żył na ziemi parę ładnych lat temu i swoje spory załatwiał kością mamuta, gałęzią lub kamieniem, albo wszystkimi tymi przyrządami naraz. Gwoździem do programu święta jest walka bokserska wadze lekko półśmiesznej. Walczą ze sobą dwa suchary. W na lewym narożniku Leszek Miller, w narożniku lewym Janusz Palikot. Na widowni widownia połyskują w świetle Jopiterów telewizyjnych spodenki. Ich spod Zawodnika Millera czerwone zawodnika Palikota, czerwone. Ich obnażone torsy zdają się mówić: no, choć, choć palancie, sklepię ci ryło. Stawką walki jest puchar imienia, ujawnienia tajnych więzień CIA w Polsce w kształcie złotego turbanu taliba wysadzanego granatami. Ruszają, pierwszy cios zadaje zawodnik Palikot. Leszek Miller, walichakiem zawodnik ruchu, ponosi polityczną i moralną odpowiedzialność za śmierć polskich obywateli w Afganistanie i w Iraku cios, lecz zawodnik Palikot nadziewa się na kontrę. Palikot uderza Miller, jest bardziej rzecznikiem al niż polskich obywateli. A, ale co to? Wygracza sędzia z werdyktem i ogłasza nokaut. Znokautowana jest kiepskim poziomem walki z nudą na widownia. Leży i śpi, a zawodnicy Miller i Palikot walczą dalej. I to jest porażka. Dziękuję bardzo.